Siemanko, z tej strony Direk, witam was w piątym odcinku Drogi do Chwały. Jak zapowiadałem, w dzisiejszym odcinku odbieramy pierwsze nagrody za Division Rivals i tak one się prezentują. Pokazuję wam to tak, bo niechcący na webapie odebrałem te nagrody. Najpierw oczywiście zaczynamy od player picków. Jedziemy, zaczynamy bez przedłużania. Kubo 82. Okej, jak na sam początek. Rono na bramkę, no raczej nie wleci. I Boniface, no Boniface'a już trafiliśmy. Bierzemy pana Kubo, bo ma najwyższy overall, ale nic nie kosztuje. Lepszy player pick. Zobaczmy, czy trafimy w końcu kartę wartą powyżej 10 tysięcy. Ramani to nie jest karta powyżej 10 tysięcy, ani pani Fox, ale może Pedro Porro, nie no. Biorę tu najwyższy overall, nic tutaj grywalnego zbytnio. I laścik player pick za te Rivalsy. O, Ewa Pajor, proszę państwa, z fineskami, let's go! Jest, mamy fajnego, a raczej fajną napastniczkę do pierwszego składu. Tak właśnie, niech sypie. Druga karta, Iago Aspas i ostatnia brąz. Bierzemy panią Ewcie, pani Ewa kosztuje w tym momencie no kilkanaście tysięcy. Myślałem, że troszeczkę więcej jest warta, ale nieważne, będziemy nią grać. Czas na paczuszki. Złota paczka premium, bo na pewno, znaczy no zobaczymy, czy będzie gorsza. Nie no kurde. 79 overalla? Kiedrzynek, przynajmniej mamy bramkarkę z Polski. Miejmy nadzieję, że ta odda o wiele lepiej. 10 razy 75 plus, no walkoutu nie ma. SPD, Jezu, nie wiem nawet co to za narodowość. Ekwador, jeśli nie, to poprawcie mnie. Garcia, Icardi, Railo, Skiri, tu jedynie Wesley. Na PO, coś warty jest? No, 2000 chodzi, 89 tempa, spoko. Pomyliłem się co do narodowości oczywiście. Wenezuela to jest, najmocniej przepraszam. <laughs> Jeśli chodzi o rivalsy i nagrody, to wszystko. Otwórzmy sobie jeszcze trzy paczuszki, mam za jakieś SBC zadania, jedna rzadka karta i okej. PO z Holandii, Liverpool, Frimpong, to jest on! 83, przepraszam, dobra, no elegancko. Dwa fajne trafy już zaliczyliśmy i co jeszcze w środku, no nie no. Tylko jedna rzadka karta, Frimpong, najdroższy traf na razie w tej serii, 40 tysięcy. To jest wymienna paczka, kurde, no to nie wiem, czy ja go nie sprzedam. Ale w dzisiejszym odcinku nim zagramy. 2 razy 75 plus 3, przebijemy Frimponga. Nie wiem, Vidic? <laughs> 83 Milenkowicz. W środeczku jeszcze Bustos. Graliśmy nim, pamiętam. I ostatnia paka, złota paczka piłkarska Prime. Środkowy pomocnik.
Z Niemiec. Gorecka może to być? No Gorecka, ej, no fajne ma statystyki. Jak na początek gierki, naprawdę. Okej, i czy jeszcze coś będzie? No nie. Ile Gorecka kosztuje? 4 koła, to też nie jest najgorzej, ale niestety nie przebiliśmy żadnego z tych dwóch najlepszych trafów. Za chwilę zagramy spotkanie, ale jakiś czas temu wyszło SBC Showdown. Jest w nim Pepe oraz Yuri Berchiche. No i tak się, kurczę, naprawdę zastanawiałem nad tym Pepe. Mówiłem, że zastanowię się nad Dzeko, ale kurde, Pepe jest lepszą opcją i myślę, że go zrobię. Spróbuję, zaraz dam wam znać. Okej, myślę, że na luzie się uda. Pierwszy skład, przepalane 82 oceny ogólnej na pana Pepe. Pana Falcon niechcący przepaliłem, ale dobra, zaraz sobie załatwimy innego bramkarza. Galan tylko, ale 1000 monet zawsze przyjmę. Drugi składzik od razu też leci, 8-1 oceny ogólnej. I ostatni, takim sposobem odbieramy pana Pepe. Paczki otworzymy sobie po meczyku pierwszym. Nicolas Pepe. No mam nadzieję, że upgrade dostanie. Zobaczmy jego walkout, jak wygląda. Walkout karty Showdown. La Liga via Real. No myślę, że damy radę go połączyć, jakieś tam karty. Z La Ligi mam 82 oceny ogólnej, 89 tempa, jak najbardziej będzie musiał sobie radzić, to kurde, to jest początek gierki, 4 na 3, 4 gwiazdki sztuczek, wolałbym, żeby miał 4 słabsze, no ale wszystkiego niestety nie można mieć. Ma fineski na srebrnym, technikę, dośrodkowania i to są podania z fałsza. Może grać też na napadzie. W porządeczku ułożyłem taką drużynę, Ewa Pajor na napad, Gorecka, sprawdzimy go w środku pola, Pepe oczywiście na prawej pomocy. Kupiłem Wojtka Szczęsnego, żeby tutaj Ewie dać trochę zgrania. On ma pełne. Frimpong na PO, ja go sprzedam, ale zagrajmy nim dzisiaj w odcinku, bo dlaczego by go nie przetestować? Bakayoko raczej już nie pogramy. 21 spotkań, 6 bramek, 10 asyst. Dziękujemy za wszystko. Ławeczka prezentuje się następująco. No i co? Lecimy. Zagrajmy meczyk, zobaczmy, co potrafią nowe nasze karty. City Boys, naszym oponentem. Zobaczmy, Pickford na bramce, Karczowi, Pacho, Marquinhos, James, Barcola, Vitinha, Reinders, Salah tam był i Wirtz. Izak jeszcze na napadzie. Ja pierdzielę, co to jest za drużyna. Gorecka. Zatrzymujemy i Neto, jedziemy. Proszę państwa, już, już, już tutaj Efcia, Efcia. Ball roll fineska mamy od razu piąta minuta tego spotkania. Ewa Pajor zaczyna koncert. Dajcie znać, jeśli otwieraliście nagrody za Division Rivals, czy coś fajnego trafiliście. I przypominam po raz ostatni o pisaniu w komentarzach jakichś zawodników, trzech zawodników dokładnie.
Ale poczekajcie, Totti! Piękne wykończenie, 2-0. Jeśli chcecie, aby zawodnik, którego napiszecie w komentarzu jeden z trzech, pojawił się na tym kanale i żebym robił jego ewolucję do końca gry, no to po raz ostatni wam przypominam, że możecie napisać ten komentarz, bo w następnym odcinku zrobimy sobie już to losowanie i będziemy zaczynać. Lecimy, Nathan. Uuu, Nathan Ake, ależ błędzik. Salah. No nie, my już go nie zatrzymamy. O Jezu, Barcola, na spokojnie, Gabriel. Powiem wam, że na razie ten Gabriel, mimo tego, że ma 60 tempa, to spisuje się dobrze, a teraz Salah nie kończy. Pepe, on ma na srebrnym T dośrodkowania. Uj, ale mogłem poczekać jeszcze, może jakiegoś woleja bym strzelił Ewą. Dobra, idź stąd, Salahu. Dobrze, Ewcia, leć z całych sił. Dobrze, Ewa Pajor. I fineska z tego miejsca. Niestety nad bramką. Co on zrobił, ty? Jaki typ? Ale no ja też co ja zrobiłem. Ewa Pajor myknie, myknie, żeby strzelić tą bramkę. Krótkie dośrodkowanie. Nie, ale dobra, jeszcze jest piłeczka nasza. Pedro Neto. Podanie. Totti Finezja? Nie, no kurde. Totti, dlaczego ty wrzucasz tą piłkę? Ale może to jest dobra decyzja. Dobra, Górecka ładnie tutaj z tej główki. No tutaj oponent zdecydowanie nie popisuje się. Musimy mieć z tego akcyjkę ładną, ale kurde, no nie chciałem aż tak wycofać. Gabriel do Górecki. Podanie do Ewy Pajor. Ewa Pajor cofa się z tą piłką jeszcze. Fineska z tego miejsca. Pickford broni. Totti. Czy teraz to skończymy? Gorecka, no kurde, już myślałem, że to za trzecim razem wpadnie. Wirtz, ooo, ale Frimpong. Lecisz, no to no ja pierdzielę, no teraz to już musiał strzelić. Myślałem, że Frimpong da radę go dogonić, no bo on ma 90 tempa, a Frimpong 94. Kurde. Nie. Dobrze, Gabriel, o to chodzi. Pepe, na spokojnie cię wypuszczamy. Nie ma. Dobre. Dobre, jeszcze podanie tutaj. Totti, ale... A kurde. Gorecka. Dryblujemy nim. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale ty, no dlaczego nie ma faulu, e? Isaac, Newton, Wirtz. Nie ma. Wojtek, piękna obrona. Gabriel. I teraz? Dobrze, Wojtek Szczęsny. Nie, <laughs> kurde. Wirtz, nie. Okej, nie ma bramki, ale no nie, jeśli to zmarnuję... Pedro Neto nie spalił, ale przejął tą piłkę. Teraz Reece James, ktoś go jednak zrobił w tym SBC. Okej, okej, Nathan Ake, piękna defensywa. Ja pierdzielę.
No nie da się dogonić tych kurde napastników, no. Izak 3-2. To jest twoja akcja, Totti. Sam na sam. Z dystansu! Musimy się mieć na baczności. I Isaac po krótkim. Boże, po co ja się przesuwam? Dobra, już się nie przesuwam więcej. Na środek pola za Góreckę wchodzi Veiga. Ole wypruł. Ewa Pajor, dobrze! A nie, to jest Neto, ale... Gabri Veiga, dawaj Ewa Pajor, bez spalonego lecimy. Ewa, Bolorol na spokojnie, Totti szybko, szybko miałeś oddać ten strzał. Nie lubię takich sytuacji, no nie mogę nic tu, kurde, zrobić dobrze, Wojtek. Chłopaki, zróbmy coś, jeszcze mamy trochę czasu, jakbyśmy się postarali. Natan, ale jak stracisz piłkę, to nie stój jak słup, no bo właśnie coś takiego się właśnie, właśnie wydarzy. Dawaj, Gabriel. Izak. Pan, wszystko z pierwszej piłki, nie? Jeszcze jak mu to wyjdzie. <laughs> Ojej. Muszę przestać mówić, jak wygrywam, że rywal tutaj jakoś tak słabo zachowuje się. Coś w tym stylu powiedziałem. Kurczę, pieczone, no. No ale chociaż Ewa strzeliła bramkę, więc taki pozytyw tego spotkania. I mamy coś w sezonie do odebrania. Jeszcze jakaś paczka dwóch kart piłkarskich. No dobra. Jedziemy najpierw z tą, chyba gorszą. SO z Francji, Bundesliga. Kojarzy mi się coś, ale nie Lukeba, okej. Pamiętam, grałem nim w którejś edycji na początku gry. Fajna karta była, naprawdę. Jeszcze jedna taka paczka? No dobra, nie wiem za co dokładnie, ale okej. Jakaś pomocniczka będzie z Hiszpanii. Raczej to nie będzie nic ciekawego. Dobra, nie czytam tego. I 2 razy 70. Okej, mamy walkout, proszę państwa. To jest chyba Sommer. Sommer na walkoucie. Także mamy bramkarza, no będzie chyba pasował do składu, zaraz zobaczymy. Ale mamy to, 87 Sommer. Drugi walkout w tej edycji. Wymienny Sommer, no to kurde, no będę musiał też pomyśleć. No chyba go sprzedam, no bo warto, nie? Drugie meczycho grane, mam nadzieję, że teraz pokażemy klasę. WKS Ciapaci. No dobra, jakieś ciapaty. Jest też Szczęsny na bramce, Hernandez, Klaus, Tchouaméni, Guerrero. Kurde, skład... A nie, dobra, jest tylko Araujo, nie z Francji. I Wojtek. Podajemy tutaj do pana Buzdugana. Jest Pepe. No i Totti, na to ty czekasz, no właśnie. Od razu uderzaj. No ja pierdzielę, rakieta. W słupek, Totti, teraz Bozdogan, Pepe, od razu podajemy do Tottiego, Goretzka z Finezji. Wojtek broni. Teraz spokojniejsza gra, bez takiego głupiego wychodzenia tymi obrońcami i tak dalej. No taktykę mam jakąś ustawioną, rolę też, więc no musi to jakoś lepiej chodzić. Akcja nadal trwa, Ewa Pajor!
Kurde, Wojtek, nie broń. On tam będzie chciał podać na 100%. Gorecka. Spalony chyba, znowu spalony Turam. Nie było. Wrzutka. Klaus Hernandez. Dobrze, że tam Gorecka stał, ale spokojnie, spokojnie. O Jezu, Gorecka, no pilnuj się. Gabriel. Jedziemy, Gorecka, Totti, no farcik, farcik, ale jest bramka, dobra, 1-1. I bus do... No czerwo za takie wejście, no kurde. Na spokojnie. No Natan, ale Wojtek, wychodź, dobrze, ale... Wojtek! Ewa Pajor? Ewa, Fineska? Nie, no słabizna. Nie, ja pierdzielę, ale tutaj zrąbaliśmy. <laughs> Wyczułem go. Bozdogan do Nicolasa Pepe. Dawaj Pepe, Frimpong. I dawaj, nie ma spalonego, ależ Pepe tutaj wystrzelił! Totti po krótkim, jest! 2-1. Elegancka akcja w naszym wykonaniu. Kryjemy, kryjemy, żeby żadnej główki tu nie było. <laughs> Dobrze, Gorecka się przewrócił. Spoko się spisuje. Ja pierdzielę, Gejoro, no kurde, musiał teraz strzelić już, no. Ciężki meczyk kolejny. Totti! Araujo? Nie, to Totti. Podaj. Nie, to miało być zamarkowanie strzału. Dobra, jeszcze Gorecka, Pedro Neto i co z tego? Lipa znowu. Dobra, Gorecka odebrał. Jest Totti, jest Totti. On to naprawdę, pokażę wam na koniec odcinka, ile on ma strzałów, nie? Ile ma bramek, Boże. Jest świetny, naprawdę. Dawaj tą piłę, Gorecka. Ewa, leć. Nie zatrzymuj się, panienko. Dawaj do Ewy, pięknie. Ball roll i o to chodzi. Panienka Ewa Pajor strzela 4-2. Ewa Pajor. O to chodzi. Ewa Niziutko, jest! Drivenik 5-2. Jest nareszcie, kurde, wygrywamy. Czyż Berku? Niestety nie. Nawet nie wiem, co powiedzieć, nie? Gościu przegrywa, obraża mnie tutaj. Mamy Mistrzostwo Rivals. Wow, paczka 82 plus jednym zawodnikiem. Otwieramy, czy będzie drugi? Jest drugi walkout! Jest tu jakaś pani LS z Hiszpanii. Na LS-ie? Czyżby to mogła być Putellas? Nie. Nie, no ona nie jest taka wolna, nie? Jest to Claudia Pina, ale to jest najważniejsze, że mamy drugi walkoucik. Co tu się wyprawia? Drivenki. Jakby była szybsza, to jeszcze mógłbym spróbować nią zagrać, ale raczej będzie do SBC. Dobra, gościu, już ogarnij się, znowu do mnie napisał, no a idź pan tam, kurde, nie będę tego, albo poczekajcie. <laughs> No widać, że gościu jest naprawdę wkurzony po tym meczu. Na samo zakończenie odcinka 4 paczki za ważne mecze, bo jedną otwieraliśmy na samym początku. Może coś jeszcze wymiennego, fajnego. Niech będzie mieszana paczka piłkarska. Tutaj bez historii, brązowa karta. Mała mieszana, rzadka paczka piłkarska LP. Nie wiem, kto to może być. Alex Baena. 8-4 oceny. Zarąbiście. I jeszcze Eze. No dobra, fajnie, fajnie. Paczka piłkarska Electrum Prime. 80+, plus, SP z Niemiec. Liga turecka. Gündogan, on tam gra? Ostatnia paczuszka, jakim akcentem? Jest walkout, proszę państwa. Napastnik. Robert Lewandowski, orzeł Polski. Nie wierzę, co za historia. Najpierw Ewa Pajor w nagrodach, teraz Robert Lewandowski. Ja pierdzielę, 3 walkouty w tym odcinku, to jest naprawdę nieprawdopodobne, nie? Oj, Robercik. Czy ktoś jeszcze? No nie, Retegi, nie Reteguj. Ile Robert kosztuje? No cena foderu tak naprawdę, 74 tempa. Na razie go nie sprzedaję. Jak coś, to sobie nim zagramy. Okej, jeszcze miałem wam pokazać statystyki Tottiego. 21 spotkań, 46 bramek, 12 asyst. No to jest naprawdę potwór, nie? Potwór. Wykończenie ma świetne, 88 wykończenia plus 3 jeszcze ze stylem gry. Jest naprawdę porąbany ten gość. Także fajnie, idziemy do przodu. Cały czas skład wygląda coraz lepiej. Zdecydowanie w tym odcinku Ewa poradziła sobie najlepiej. Pepe dobrze chodził, ale niestety nic nie udało się nim strzelić. Tak sobie teraz myślę, jak sprzedam tego Frimponga, to może będzie mnie stać na jednego opętanego zawodnika. Przekonamy się w następnym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!
Happy. I only do what makes me happy. No more kissing, no more being an outcast. Oh, I don't care no more, I swear.